Kilka dni temu Doda poinformowała, że wraz z Marią Sadowską, która reżyserowała film Dziewczyny z Dubaju, nie mogły wejść do montażowni na zalecane przez dystrybutorów ostateczne skrócenie filmu. Wyznała, że dowiedziała się jedynie, że to ze względu na prośbę jej byłego partnera, Emila Stępnia. I wtedy się zaczęło. Producent filmowy zaczął wydawać oświadczenia i odpowiadać mediom, a Doda zorganizowała m.in. konferencję w sprawie byłego. Wydała kolejne oświadczenie. Doda zdradziła, co trzeba poprawić w filmie Dziewczyny z Dubaju. Wypunktowała błędy. Choć Doda zapowiedziała, że po konsultacji z wszystkimi osobami zaangażowanymi w pracę nad Dziewczynami z Dubaju, stwierdzono, że trzeba skrócić film, to Emil Stępień ma inne zdanie. W oświadczeniu, które przesłał do naszej redakcji, napisał, że film jest już ukończony i zabezpieczony do dystrybucji w Polsce i poza jej granicami. Doda, producentka kreatywna filmu, dodała nowy wpis na Instagramie, w którym jeszcze raz podkreśliła, że film nie jest gotowy, a jest w fazie końcowej. Dzień dobry. Film wciąż jest w fazie końcowej, biorąc pod uwagę wyliczankę od postprodukcji, decyzji do podjęcia równoległy montaż reżyserki, który jest odpowiedzią na zarzuty, że film się dłuży, nie przesunie premiery w czasie, a jest jej prawem i wręcz artystycznym obowiązkiem. Dziś cały dzień mam zapracowany, ale już jutro pakuję się w samolot. Muszę trochę nabrać sił, napisała na Instagramie. Dodatkowo wypunktowała, jakie jeszcze zmiany trzeba wprowadzić, zanim dziewczyny z Dubaju trafią na ekrany kin.